Ciepło i słonecznie. Wystąpią sporadyczne strzelaniny.
I żyję w prawdziwym raju. Mam najlepszego kumpla.
Normalnie najlepsza kawa wszechczasów, co nie?
Ho, ho! Ach, te poniedziałki, co stary?
Święta prawda.
I pracuję w banku.
Wszyscy gleba i mordy w kubeł!
Myślałem, że mam wszystko, czego mi trzeba. A potem spotkałem ją.
Wszyscy gleba i mordy w kubeł! Wszyscy oprócz ciebie!
Mnie? A, błagam, mam złotą rybkę.
Ty masz coś w sobie, facet.
Nie chcę mieć nic w sobie.
Myśleli, że będziesz trzymał się zasad i codziennie robił to samo. Załóż okulary.
Okej. Nie będzie jak... Co to jest? Co to jest, jakaś magiczna sztuczka czy coś?
Facet, wiem, że to będzie dla ciebie szok, ale to miasto jest grą wideo. Nie jesteś prawdziwy. Rozwal tego sk... A gość odpowiedzialny za ten świat planuje go zniszczyć.
Poznałaś Boga?
Tak, jest totalnym trolem.
Trole istnieją. Nie jesteśmy prawdziwi. Czy to nie znaczy, że nic, co robisz, nie ma znaczenia?
Siedzę sobie tutaj z moim najlepszym przyjacielem i próbuję mu pomóc w ciężkich chwilach. Jak to nie jest prawdziwe, to ja nie wiem, co jest.
Wiem, że ten świat jest tylko grą, ale to miejsce, ci ludzie, to wszystko, co mam. Więc nie będę dobrym gościem.
Dzięki, facet!
Będę świetnym gościem.
Ale wiesz, że na panny to ty nie masz co liczyć. No to sio.
Mam dosyć tego gościa, rozwala nam grę. Usuń drania.
Tak w ogóle to pierwszy raz w życiu siedzę za kółkiem.
No to szkoda, że nie powiedziałeś.
Tak!
<laughs> Dawaj!
Aż mnie zabolała ręka! Możemy ocalić nasz świat, ale musimy walczyć razem!
Nie wiem, co się w tej chwili dzieje, ale jest super!
Już nie zwiejesz, panie kasjer! No nie! Nie mogę umrzeć! Jestem nieśmiertelny!